Bardzo groźnie wyglądał wypadek, do którego doszło na drodze wojewódzkiej nr 365 w miejscowości Chełmiec.
Jak ustalili funkcjonariusze ruchu drogowego, 60-letni mieszkaniec Bolesławca, jadąc w kierunku na Świerzawę, nie zachował należytej ostrożności w trakcie jazdy, na skutek czego złapał pobocze i auto przewróciło się. Droga przez około pół godziny była zablokowana, a następnie funkcjonariusze zorganizowali objazd przez miejscowość Piotrowice.
Strażacy zaraz po przyjeździe pokryli cysternę pianą, aby nie doszło do wybuchu.
Kierowca na szczęście wyszedł cało z tego zdarzenia. Przewoził 6000 litrów oleju napędowego. Na szczęście płaszcz cysterny nie został uszkodzony. Drobne wycieki ze zbiornika paliwa, tylko tego, który napędza pojazd.
Na miejsce dotarli także strażacy ze specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego z Wałbrzycha.
Ta cysterna, wiadomo, przewozi substancje niebezpieczne, w tym przypadku olej napędowy, który może skazić teren. Strażacy, którzy przyjechali pierwsi na miejsce zdarzenia, nie wiedzieli, czy ta cysterna jest rozszczelniona, płaszcz, czy nie jest. I tu było zasadny nasz przyjazd. Tu szczęśliwie akurat się okazało, że płaszcz cysterny nie jest uszkodzony.
Zabezpieczono drobny wyciek, a paliwo z pojazdu trzeba było przepompować do innej cysterny.
Właściciel pojazdu zadysponował w międzyczasie zastępczą cysternę do przepompowania paliwa oraz holownik do postawienia na koła.
Ruch na drodze z Jawora do Świerzawy przez kilka godzin był utrudniony.